Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Dzisiaj mamy przyjemność gościć kolegę Marcina Raczyńskiego z Centrum Zdrowia Gołębi. I już przedtem rozmawialiśmy sobie tutaj o produktach Centrum Zdrowia Gołębi, ale dzisiaj jeszcze postanowiliśmy Marcina pomęczyć troszeczkę i poprosić go o wyjaśnienie tutaj dwóch zmian, które zaszło w produktach takich, można powiedzieć, sztandarowych Centrum Zdrowia Gołębi, czyli w COMBI-VEcie i w Adenovecie. Wiele, wiele pytań pojawiło się od hodowców, skład został zmieniony, stąd troszeczkę inna konsystencja, ale może Marcin by tutaj więcej powiedział na ten temat, jak to, jak to właśnie wygląda na dzisiaj, jeśli chodzi o te dwa produkty.
Mhm. Jak najbardziej. Po to jestem, żeby jeśli pojawiają się jakieś pytania, żeby je rozwiać albo żeby konkretnie odpowiedzieć i wyjaśnić temat. Przede wszystkim od ponad roku COMBI-VET jest już nie w wersji płynu, który stosujemy do poidła czy do karmy, tylko jest w formie żelu lub takiej pasty, syropu, który podajemy tylko i wyłącznie do karmy, ewentualnie przy e, schorowanych, słabych gołębiach z dużymi niedoborami podajemy bezpośrednio do dzioba. E, w każdym opakowaniu jest dołączony w kartoniku, może pokażę, taki korek. Też e, odpowiadając na te pytania, które były no, już prawie rok temu często zadawane, dlaczego jest teraz taki gęsty i dlaczego ta pompka, którą wcześniej dołączaliśmy, e, nie sprawdza się. Faktycznie sprawdziliśmy, o ile się nie mylę, siedem czy osiem różnego rodzaju pompek, takich, które są stosowane w branży e, drogeryjnej, nie wiem, do żeli, do, do mydeł, ale to tylko pompka, tak, do takiej butelki, którą też tutaj wkładaliśmy i wtedy można było sobie precyzyjnie wyciskać. Otóż te, te dozowniki się po prostu nie nadają tak naprawdę i dlatego znaleźliśmy taki prosty korek, który daje radę i, i powoduje łatwe i precyzyjne dozowanie tego produktu. Otóż tego typu korki nie mają plomby, dlatego jest dalej zastosowany oryginalny korek czy nakrętka z plombą. Też zwracam uwagę, że nasze wszystkie produkty mają taki zielony kołnierz, żeby to też rozpoznać. Wtedy nakręcamy sobie ten, ten czarny korek. Tutaj wciskamy. Wcześniej oczywiście produkt trzeba, tak jak widzieliście, dobrze wymieszać. I sobie o, dozujemy tyle, ile potrzebujemy. Na przykład dwadzieścia mililitrów tego, zobaczcie, żelu.
Żel.
Na, akurat to jest dawka na dwa kilo karmy. I wymieszamy z karmą. Poprzez to możemy też zastosować nasze produkty sypkie, ziołowe, e, dlatego on się idealnie sprawdza jako też taki nośnik, czy, e, czy właśnie pasta, która zlepia nam sypkie produkty z karmą ziarnistą i to jest proste dozowanie. Przede wszystkim też jest o wiele bogatszy skład niż był w tej wersji płynnej.
W nowej wersji Combivetu, żelowej, tak jak Państwo widzicie, mamy źródło przede wszystkim drożdży, witaminy B kompleks. To jest na nośniku, na melasie, e, melasie trzcinowej, podkreślam. I takie nowe substancje się pojawiły w składzie, które odpowiada-, odpowiadają za smarowanie, za mm, wyeliminowanie problemów z chrząstką stawową czy ze stawami u gołębi. No jakby nie było, pocztowe są gołębiami sportowymi i często, wiadomo, eksploatujemy je przy, w czasie sezonów na różne loty, i ciężkie, i te bardziej przyjemne. E, natomiast tutaj dlatego dodaliśmy kolagen oraz harpagofyton, czyli to jest zioło, które nazywa się e, kolokwa-, e, kolokwialnie mówiąc e, czarci pazur, który ma też swoje właściwości przeciwbólowe, przeciwzapalne. Dlatego ten produkt, oprócz tego, że w łączeniu, łącz-, w okresie łączenia w pary, to również świetnie się sprawdza, jak już trenujemy. Po zimie te gołębie, wiadomo, nie latały, często siedziały tylko w wolierach. Od czasu do czasu, ze względu na przykład na jastrzębia, tylko wypuszczaliśmy. Dlatego warto, aby przed pierwszymi treningami czy oblotami zastosować COMBI-VET, żeby zregenerować po zimie nie tylko stawy, ale i cały organizm. I dodatkowo w składzie jest również M S M, czyli siarka organiczna, która też jest, ma swoje no, właściwości prozdrowotne, tak? Także tutaj podkreślam, wersja żelowa, precyzyjne dawkowanie. Kolejne też pytania dotyczyły adenowetu, tak?
Adenovet, tak jest.
ADENO-VET również pojawił się w wersji żelowej, wcześniej był w wersji tak jak COMBI-VET płynnej. Tutaj znowu spotkamy w opakowaniu ten sam korek do dozowania. Przed zastosowaniem silnie wstrząsnąć, żeby wszystko dokładnie wymieszać. Tutaj mamy e, oparte o e, też i takie związki odpornościowe i to jest produkt do tak zwanej profilaktyki e, związanej z no, problemami szczególnie gołębi młodych albo z problemami układu po-, no, gastrycznego, tak, z luźnymi odchodami. Natomiast jeśli chodzi o e, to adeno czy adenokoli, to również warto u młodych gołębi, gdzie one już są e, odsadzone od rodziców, wtedy zastosować też takie, takie podawanie pulsacyjne, tak bym to powiedział, czyli stosujemy przez trzy do pięciu dni, jak już są same i same pobierają karmę, a potem drugie, e, drugą tą tak zwaną kurację profilaktyczną e, tuż przed tym, jak zaczynamy je wywozić i trenować w tych często to miesiącach już ciepłych, letnich, wtedy możemy mieć do czynienia z adenowirozą gdzieś w okolicy i wtedy też warto to stosować.
Ale, przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale często też hodowcy zgłaszają, że, że gołębie roczne w czasie właśnie intensywnym przygotowania do, do tego, do już do lotów, często jak troszeczkę temperatura nam podskoczy, to po tych pierwszych lotach też potrafią mieć objawy adenowirozy.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Od kilku lat jest to dos-, ten problem się nasila, prawda?
Także tutaj jest, jest to coraz częściej, coraz częściej jest to spotykane właśnie takie, takie informacje mamy, że, że, że powiedzmy przy odpowiednich tam warunkach atmosferycznych jednak ta adenowiroza atakuje te gołębie, nawet, nawet roczne, nie?
Mhm. Dlatego też w opisie znajdziecie Państwo kilka zdań o tym, że można to przede wszystkim stosować u gołębi młodych, jak również, żeby wzmacniać ich układ odpornościowy u dorosłych, czy my mówimy, wiadomo, starych gołębi, tak? Także też warto dwa razy co najmniej w roku zastosować taką kurację i to jest taki z kolei, jak widzicie, pomarańczowy żel, który również podajemy albo wymieszany z karmą, albo można również u słabych gołębi zastosować bezpośrednio po mililitrze do dzioba. Do tego można wykorzystać takie specjalne dozowniki, które pokażemy już w filmie przeznaczonym i omawianym z sprzętem weterynaryjnym, a dokładnie ze strzykawkami automatycznymi. Także tutaj, jeśli chodzi o adeno, mam nadzieję, że wyjaśniłem te nurtujące sprawy dotyczące tego produktu. I co jeszcze, słuchajcie, budziło wątpliwość albo pojawiały się jakieś pytania dotyczące?
Ale może powiemy jeszcze o Silveco, też dużo zapytań jest.
Mhm.
Często hodowcy myślą, że to jest jakieś żrące, że, jak, że to za silne jest.
Rozumiem.
Także można było coś dopowiedzieć, panie Marcinie.
Tak, ten produkt mamy już też od jakiegoś czasu w sprzedaży. Wcześniej go dwa lata testowaliśmy. Produkt jest zarejestrowany. Co ciekawe, tutaj są w składzie takie związki, połączenie właściwie związków. Jeden działa szybko, ale do pewnego momentu i wtedy, kiedy ten pierwszy składnik przestaje działać, zaczyna działać ten drugi i on działa długoterminowo. Produkt do tego jest dołączona, tak jak wiem, że też na jakimś filmiku opowiadaliście, jest z dokładną instrukcją.
Tak, tak, przeprezentowaliśmy kiedyś dokładnie.
Są właśnie do tego przeznaczone rękawice nitrylowe, które ubieramy przed zastosowaniem. Ja jedną ubiorę, a drugą nie, żeby też pokazać, powiem dlaczego. Więc w zależności od tego, jak chcemy zastosować i kiedy chcemy go zastosować, bezwzględnie jest potrzebna nam do tego woda destylowana, demineralizowana. Chodzi o to, żeby to nie była woda zakwaszona, bo nie wiem jak u Was, ale ja też spotkałem się z takimi pytaniami, że wodę trzeba zakwasić, czy ona może mieć chlor, czy nie może, a więc odpowiadam. Woda kompletnie czysta. Dlatego ta kolokwialnie nazywana destylowana czy demineralizowana. Chodzi o to, aby produkt działał, czyli Silveco plus gołąb, działał szybko i skutecznie, bo tego każdy z nas oczekuje, tak?
Tak, dokładnie.
Yy, I dlatego w kompletnie czystej wodzie, która jest pozbawiona wapnia, magnezu, żelaza i tego typu związków, bo on bardzo szybko zaczyna je wiązać. A tego nie chcemy. My chcemy, żeby on działał na patogen, który dręczy nasze gołębie. I to jest koncentrat, podkreślam, dlatego przechowujemy go w tej oryginalnej butelce ze specjalnym korkiem, który jest wyposażony w taką membranę odpowietrzającą. Ubieramy rękawiczki, bo jeśli tego nie zrobimy, to mówicie, że hodowcy często pytali, że to jest żrące czy coś takiego. Bo to jest koncentrat. Po to jest dokładna instrukcja, żeby ten koncentrat rozcieńczyć z wodą destylowaną. Natomiast jeśli tego nie zrobimy, o, także troszkę też trzeba się natrudzić, żeby go odkręcić. Ja pokażę, może nie dużo, ale postaram się wylać o jakieś tam pięć mililitrów na rękę, tak? I po pewnym czasie co się dzieje? Ten koncentrat powoduje to, że może nam pojawić się taka biała plama na ręku. Jeśli ona się pojawi, albo się oblejemy przez przypadek, nie ubierzemy na przykład rękawiczek, albo zrobicie tak jak ja teraz, wystarczy zmyć wodą z mydłem i to wystarcza. Bo po pewnej chwili, na przykład po dwóch, trzech minutach, możemy poczuć lekkie pieczenie, swędzenie na skórze ze względu właśnie na jego skład. Jeśli się wczytamy, też jest pełna instrukcja, jak należy postępować z Silveco plus gołąb. Natomiast jeśli to już mamy za sobą i wiemy, jak go używać, bo przede wszystkim przeczytaliśmy instrukcję na etykiecie i dołączoną specjalnie pod kątem e, naszych gołębi. Dlaczego jest ta dodatkowa? Ponieważ tutaj e, można go stosować w zależności od problemu. I ja wiem, jak to jest. W katalogu on też jest opisany. O, jest cała strona poświęcona Silveco plus gołąb. Natomiast e, nie zawsze mamy ten katalog pod ręką. Nie czytamy często, co jest na etykiecie, ale myślę, że jak...
Także bardzo rzadko czytamy, co, co jest na etykiecie, ale akurat w przypadku tego produktu yy, należy, należy, należy przeczytać, żeby go, tak, żeby go jak gdyby yy, zastosować w sposób odpowiedni, żeby on właśnie działał w ten sposób, w który jest przewidziany, przewidziane jego działanie.
No... Warto. Należy. Należy. Bezwzględnie.
Czyli żeby nie osłabić jak gdyby jego, jego funkcji tutaj.
Dokładnie tak. Tak jest. Woda destylowana. Rozcieńczamy według instrukcji i podajemy go gołębiom trzy, pięć do dziesięciu dni. Nic się nie dzieje. Testowany był przez no, pion weterynaryjny, e, nawet u takich e, młodych, e, kilkudniowych pisklaków, e, u gołębi przede wszystkim pocztowych, ozdobnych, u kurczaków, u bażantów, e, u perliczek. Także produkt jest szeroko przebadany i na to również są argumenty, mocne argumenty, za chwilę o nim powiem, ale przede wszystkim jest to produkt nowej generacji o długotrwałym działaniu. Jeśli mamy takie problemy, czy związane z adenowirozą, tutaj jego główne wskazanie, ale To jest w pewnym okresie, tak? Natomiast w tym okresie jesienno-zimowym często mamy problemy z takimi dziwnymi biegunkami powracającymi. Dzisiaj zażegnaliśmy ten problem, po dwóch, trzech tygodniach zmienia się oczywiście wilgotność, bo jest nie minus trzy już, a jest plus siedem, wilgotność jest inna i znowu się pojawiają te biegunki. Prawdopodobnie, jeśli ktoś by zbadał, by wiedział na sto procent, ale prawdopodobnie mamy do czynienia z tak zwanym patogenem potocznie nazywanym beztlenowcem i wtedy również taki, e, taki produkt jak Silveco plus Gołąb w odpowiednim podaniu załatwia nam sprawę. Także na tego typu problemy związane z układem pokarmowym powodowanym przez tego typu patogeny lub przez sprawy wirusowe, bo podkreślajmy to myślę cały czas, że stosowanie antybiotyków na infekcje wirusowe nic nam tutaj nie pomoże. To jest tylko jakby równocześnie wtedy, gdzie występuje z wirusem bakteria, to ten antybiotyk zwalczy albo przygasi ten rozwój bakteryjny, natomiast z wirusem nic się nie stanie, po to również możemy zastosować Silveco. Został on przebadany w Wydziale Medycyny Weterynaryjnej Uczelni we Wrocławiu. Jest opinia ekspercka. Działa, tak jak widzimy, na adenowirusa, tak? Również z naszego najważniejszego instytutu tak samo jest poparte, że działa na, nie tylko na ten wirus, ale i na inne wirusy, także jest to nowej generacji produkt, który ma wysoką skuteczność potwierdzoną. Są też hodowcy, którzy na początku może podchodzili tak nieufnie, ale jak niestety pojawił, ja nie życzę nikomu problemu, aby te produkty się nie przy, te interwencyjne mówię, nie przydawały się, ale wiemy jak to jest. Kolega Rafał dba, Sebastian dba, ja nie dbam, zakoszuję chore gołębie i nagle my wszyscy mamy, i wy, i ja mam problem ten już rozwinięty i po to y, jest Silveco plus Gołąb. Także gdyby pojawiły się jeszcze jakiekolwiek pytania, coś budziłoby wątpliwości, w każdym katalogu jest telefon do nas, tak samo tutaj koledzy mają szeroką wiedzę, odpowiemy na pytania.
Dziękujemy, Marcinie. Myślę, że tutaj jeśli chodzi chociażby o te produkty, to rozwialiśmy pewne wątpliwości, czy też właśnie takie zapytania, które koledzy mieli. Także warto sobie zawsze przeanalizować ten materiał, powiedzmy, tak jak powiedziałeś tutaj, przeanalizować instrukcję stosowania tego produktu.
Mm. Tak, bezwzględnie.
A myślę, że, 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 że koledzy będziecie zadowoleni właśnie z tego, co przygotowało Centrum Zdrowia Gołębi.
Trzymać się instrukcji.
Tak, tak jak Marcin wspomniał, no jest to poparte jak gdyby tutaj badaniami naukowymi też. Analiza tego produktu została przeprowadzona, skuteczność potwierdzona. No my zachęcamy, żeby koledzy właśnie gdzieś, jeśli komuś się powtarza ten problem, to już profilaktycznie mieli ten produkt.
Mm.
I, i przy pojawieniu się jakichś objawów, powiedzmy, które już nam za-, zaczynają niepokoić, zainterweniować praktycznie od razu, bo wtedy jest najlepsze, najskuteczniejsze działanie, bo tak jak powiedziałeś, choroby bakteryjne później są pokłosiem tylko tego, e, tego zakażenia jak gdyby wirusowego, to później, tak, dokładnie, później te wtórne, e, wtórne wszystkie rzeczy, które się dzieją, to jest pokłosie właśnie te, tego, tego ataku wirusów, także tutaj tym produktem możemy od razu jakby przystopować tą, tą, ten, ten ciąg zdarzeń.
Wtórnego to.
No i mówię, jeśli ktoś tam gdzieś powtarza mu się ten problem, to zalecamy, żeby mieć to gdzieś powiedzmy u siebie w tej takiej gołębiowej apteczce i w przypadku pojawienia się tego problemu od razu, od razu za-, zastosować. I wtedy jest najskuteczniejsze, najpewniejsze działanie. Także dziękujemy Marcinie tutaj za, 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 za prezentację, za przybycie po raz, po raz kolejny dziękuję bardzo. A wszelkie pytania możecie s-, właśnie kierować czy bezpośrednio do Centrum Zdrowia Gołębi, czy do Rafała, który dużo wie tutaj też, y, dużo wiedzy y, ma przyswojone, jeśli chodzi o Centrum Zdrowia Gołębi, o wszystkie produkty, jak, gdzie, kiedy stosować. Zalecamy wiedzę Rafała do dyspozycji. Także dziękujemy wszy-, wszystkim hodowcom za zaufanie, również do, do, do marki tutaj Centrum Zdrowia Gołębi. Życzymy wszystkiego najlepszego. Dobry lot.
Dobry lot.